Chicks in Poland are so hot. I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
Cześć, witajcie w drugim odcinku z serwera Laneris S dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy oddawać y, nasze zęby. Y, nadrobiłem ich trochę. Y, biolog zdobądź. Y, biała perła niebieska, krwawa i małż. Ile? Ile sztuk? dwadzieścia sztuk perełek i nie wiem ile małży. Kolekcjoner, y, kolekcjonera nie mam. Dobra, ja się przeloguję i oddajemy następny przedmiot. Dobra, przelogowałem się, mamy nową misję. E, tym razem będziemy musieli oddać pięćset nóg pająka, nadrobiłem ich. Mm, biolog zdobądź. Przyniosłeś, bla bla bla. Małż, krwawa perła niebieska i jakiś, jakiś bonus, nie zauważyłem jaki. E, mamy łącznie sześćdziesiąt pereł i prawie sześć tysięcy małży. E, mam dziewięć K K K i jeszcze dwadzieścia bryłek po jeden K K K, czyli łącznie z trzydzieści K K K. Dropiłem trochę V dwa, no jakieś pół godziny. Dobrze się tam zarabia, więc będę chodził jeszcze więcej razy tam dropić. Dropa mam siedemdziesiąty piąty poziom, bodziaka zrobiłem. Jeszcze musimy dropnąć księgę mocy tam na dziewięćdziesiąty piąty poziom, tak więc ja idę ją dropnąć i widzimy się za chwilę. Dobra, znalazłem na nowej mapie umarłego rozpruwacza, spróbujemy sobie go zbić, jak on tutaj tłucze. dziewięćdziesiąt siedem procent H P, nie trafiłem. Dobra, ja go wezmę sobie pod ścianę, zbiję i widzimy się pod koniec. Dobra, dobijamy już Reapera, zobaczymy, co z niego poleci. I padł. Yy, zielona perła, pięć sztuk. E, złota perła i zielona perła. Piasek kwarcowy, pięć sztuk. E, szkatułka mroku, szkatułka run. Zielona perła, czyli dziesięć sztuk. Krwawa perła, dwadzieścia pięć sztuk. Szkata ripa i odłamek energii. Co leci ze szkatułki mroku? Złota perła w ilości trzydzieści pięć, tak? Szkata ripa, niebieska perła w ilości sto. O, to nawet ładnie. Więc opłaca się bić tej ripy. Z tego względu, że mam jeszcze P D K na trzydzieści osiem minut i ta księga dropi tutaj, tak więc ja postaram się wybić jakiś konkretny level. Będziemy się widzieć na każdym level upie. Wbiłem też nową trutę, nie tutaj, gdzie ona była, tutaj. pięćdziesiąt jeden średnie, dziesięć otrucie, osiem szycie, osiem omdlenie i K D potwora plus sześć. Dropło mi tutaj z metka, od razu wsadziłem i wbiło. Tak więc ja expię, a wam puszczam muzyczkę i miłego oglądania.
Bullseye.
Dobra, jak zauważyliście, wbiliśmy ten sto dziesiąty poziom. Zostało nam dziewięć minut P D K, ale średnio ten exp idzie. Będziemy ulepszać trutę. Tą trutę na ten mieczyk na sto dziesiąty poziom. dziesięć pereł z każdego i pięćset małży. Ulepszamy. Ulepszyło. Co jest na następny poziom? Na sto czterdziesty. Zaklęta kłódka, trzysta pereł i dwa i pół tysiąca małży. No dobra, ale ten mieczyk też jest ok. Super, fajnie wygląda. E, zaraz z dozo wyjmę moje bizu do P V P i będziemy zaczynali ulepszać na kolejne, na kolejne po prostu. Dobra, wyciągnąłem wszystkie e, naszyjniki, te całe bizu wyciągnąłem po prostu z dozo. E, perfekt do P V P. Kupiłem też e, skrzynię pereł, dziesięć ka pereł e, niebieskich za dziesięć K K K K e, i krwawych też za dziesięć K K K K, a białych za pięć K K K K. Tak więc zaczynam ulepszać. E, pierwszy item ulepszę z wami, a resztę po prostu sam, żeby was nie zanudzać. Plus dwa, plus trzy, na razie po pięć pereł, więc nie jest źle. Plus trzy. Nadal takie same ulepki. Plus pięć spaliło. osiemdziesiąt procent, ale dużo yang bierze, bo sto K K za jedno ulepszenie. Więc dosyć dużo. Spaliło. Ulepszyło. O, złote perły już się domaga. Plus osiem spaliło. Trzeba będzie iść dodropić yang. Tak, na pewno trzeba będzie. Yy, spaliło.
Ulepszyło. E, dobra, potem jest E Q na setny level. Dobra, to ja poulepszam te wszystkie do plus dziewięć i widzimy się za chwilę. Dobra, udało mi się poulepszyć wszystkie, wszystko. E, nie wiem, czemu nie mogę dać sobie tych niebieskich właśnie, dobra, dałem. E, teraz ulepszyłem też jedną tarczę. Dobra, lecimy, druga tarcza. Ulepszona. Trzecia, to za trzeba plus jeden? Nie są ulepszone. E, dobra, mniejsza. To później. E, tarcza V trzy. Yy, strasznie dużo pereł, to może później. Najpierw ulepszymy po prostu to, tego też nie ulepszyłem na dziewięć. Na razie to. sto dwadzieścia pereł ulepszone. sto dwadzieścia pereł ulepszone. sto dwadzieścia. A, budki są jeszcze na plus pięć. sześć. Ulepszaj, ulepszaj. sześć. No jak pali to gówno, osiemdziesiąt procent. Złote perły spaliło. Ulepszyło. Ulepszyło. Ulepszyło, dobra. Buciki przerabiamy. Przerobiłem. O, trzydzieści pięć pereł z każdej na jedno ulepszenie. Trochę dużo. Jeszcze tak pali strasznie. Dobra, jeden itemek z wami i resztę poza nagraniem. cztery. Yangów nam nie starczy. Ostatnia bryłka nam została. Nie mogę tego wy-, aha, dobra, chwila. E, trzeba będzie iść na dropa i trochę podropić tych yang. Gdybym nie musiał kupować pereł, yang by starczyło spokojnie. Plus pięć, sześć, siedem. Spaliło. E, nie mam pereł, dobra, chwila. No, no, dawaj, dawaj. dziewięć, osiem. Dobra. Spaliło. Ulepszyło. Ulepszyło. I spaliło. Teraz spaliło. No dawaj, bo nie mam za dużo hajsu. Spaliło. I mam na ostatnie ulepszenie już. Spaliło niestety, więc nie ulepszymy. Tak, bo nie mam yang. Dobra, y, mamy kolczyki na plus osiem, tak więc ja idę dodropić yang i widzimy się za chwilę. Jeszcze zanim pójdę dropić, znalazłem taki mieczyk, jakiemuś kolesiowi wyleciał, y, Sura. Surze, znaczy się, y, taki runiczny miecz, y, piętnaście inta, szybkość zaklęcia dziesięć, zręka piętnaście, lód dziesięć i omdlenie dziesięć. Szkoda, że nie wojownikowi, bo byłaby siła zamiast inteligencji, no ale na razie jako do P V P może być, nie? Tak więc ja idę dropić i widzimy się już, y, w kolejnej części. Dobra, uzbierałem trochę yang, tak więc możemy ulepszać dalej nasze E Q. E, najpierw, e, kolczyki dokończymy.
I na plus dziewięć spaliło. Na plus dziewięć ulepszyło. Dobra, co jest na następny plus? Na następne są kolczyki boleś-, boleści plus zero, sto pięćdziesiąt pereł i dwadzieścia pięć złotych pereł. Dobra, to to mamy plus dziewięć już, zaczynamy od bucików. Tak więc jedziemy plus jeden, plus dwa, plus trzy, plus cztery. E, nie mam yang, dobra. Dajemy sobie bryłkę. Uzbierałem dwadzieścia trzy K K K K, jakąś godzinę, coś takiego dropu było. Coś koło tego. E, trzy K K K w pięć minut. No to tak średnio. E, to zależy od farta oczywiście, nie? Ile tam wpadnie wam. Dropię sześćdziesiątym trzecim poziomem teraz. Bo podobno lepiej mniejszy, mniejszym poziomem, ale wychodzi na to samo, jakbym dropił siedemdziesiątym piątym. Dobra, i buciki też mamy na plus dziewięć. E, ulepszymy, albo nie. Polepszam sobie to po prostu poza nagraniem, a dropłem, e, tą Księgę Mocy, pierwszy poziom. Tak więc idziemy ją oddać, zobaczymy, jaką nagrodę dostaniemy za nią. Idziemy, Seonhe, e, Księga Mocy, nagroda. Klejnot zawiści i bonus na stałe, ale jaki bonus? Nie wiem, ale klejnot zawiści dostaliśmy. E, ja sobie poza odcinkami będę chodził na ri-, Ripa, nie chce mi się dropić, e, kupywać tych pereł, po prostu drogie są, a nie chce mi się też, e, dropić yang, żeby można było je kupić. Tak więc... Tak więc ulepszymy sobie jeszcze ten mieczyk na śmiertelny miecz. I spaliło niestety. Nie tarczę, tylko mieczyk. Idziemy jeszcze raz po trzydzieści złotych pereł. To strasznie dużo, a kurwa pali. E, mamy jeszcze na dwa ulepszenia. Zobaczymy, czy uda się. E, no bryłkę bierz, dobra. Lecimy. Ja nie mam pereł. Dobra, już mam. I lecimy. Mm. Spaliło znowu. I ostatnia próba. Spaliło. Tak więc nie, mamy jeszcze na jedną próbę. I spaliło, tak więc w chuj pereł poszło się walić. Yy, dobra, i mamy nowego biologa. Idziemy zobaczyć, co on od nas tym razem chce. Tak więc widzimy się przy biologu. Dobra, jesteśmy przy biologu. Co on tym razem od nas chce? Yy, stary dokument w ilości pięciuset. Yy, mam sto trzydzieści dziewięć, to oddamy mu to chociaż. Strasznie to wolno leci. Trzeba dużo, długo tam siedzieć, żeby wydropić to. Po prostu masakra. Yy, z jednego spota poleci są może dwa dokumenty. No to wyobraźcie sobie, ile trzeba tego dropić. E, pójdziemy sobie jeszcze zobaczyć Ripa, jak bijemy z tego nowego miecza. Tak więc widzimy się przy Reaperku. Dobra, znalazłem, znalazłem Ripa.
Bijemy, tylko podpalimy się na full. I po ile pięć ka? jedenaście ka hity z krytem. O, sto ka dostał z duchowego. Tak więc jeśli będę miał E Q do expa, bo bijemy w tym do P V P, bo E Q do expa jest na tym dropku, to myślę, że na parę hitów go ściągniemy. pięćdziesiąt ka. Dobra, tutaj działają jakieś bony, podobno na forum są. Ja sobie poza odcinkiem wymiksuję E Q do expa, takie perfekcyjne, żeby po prostu na każdą mapę były. I zobaczymy, jaki będzie drop z niego, czy coś nowego poleci, czy tylko to samo co zawsze. I ostatni hit. I dobijamy. I co? I krwawa perła dwadzieścia pięć sztuk. Szkatułka run. Złota perła razy pięć. No dobra, złota perła, ale i tak nam nie mamy tyle tych złotych pereł pewnie. Nie. E, dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że lepiej mnie słychać. Poprawiłem to trochę. E, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, oceniania i komentowania. I oczywiście łapka w górę. Trzymajcie się, cześć.